Cześć, z tej strony Romek Kwaśny, witajcie na kanale GoodSport. Dzisiaj chciałem Wam opowiedzieć coś na temat mojego nowego e-bike'a. Nie, nie przesiadam się jeszcze na e-bike'a, natomiast chcę Wam opowiedzieć o moich spostrzeżeniach, bo jednak trochę na nim podróżuję. Rower, na którym obecnie jeżdżę, to Rail 9.8 najnowszej generacji. Natomiast posiadam też Raila po poprzedniej generacji i chciałbym Wam opowiedzieć o różnicach w tych rowerach. Nie będę Wam opowiadał tutaj o specyfikacji technicznej tego roweru, ponieważ o tym już wcześniej rozmawialiśmy. Natomiast dla mnie osobiście największe różnice to po pierwsze małe koło z tyłu. Generalnie świetnie ten rower skręca. Zupełnie inaczej niż starsza wersja, która miała 29-29. Na pewno też geometria, która jest bardziej zjazdowa. Dodatkowo większy skok zawieszenia. No to dla mnie robi różnicę, że z tyłu jest 160, a nie 150. No i co przede wszystkim, jak sobie jadę jakiegoś tripa lub chcę więcej, szybciej pojeździć, intensywniej, to jednak ta bateria 800 też robi ogromną różnicę. Wiele osób zadaje mi pytania i pisze i tak dalej. Jeżeli chodzi o to, jak ten rower podjeżdża, przez to, że ma małe koło. No generalnie, nie wiem, jechałem ostatnio na Klimczok, jechałem na Skrzyczne, jechałem w różne miejsca Beskidów i nie znalazłem miejsca, którego nie podjechałem, więc nie jest to, nie wiem, problem roweru, że ma małe koło i na przykład gdzieś nie podjeżdża. Nie, podjeżdża bardzo dobrze i wszędzie doskonale sobie radzi. Pytacie też o zasięg. Jeżeli chodzi o zasięg, no to ta 800 bateria, no może więcej od tej 750, która jest w poprzednim modelu Raila. Pojechałem na tym rowerze z Bielska Białej na Szyndzielnię, z Szyndzielni na Klimczok, później Biały Krzyż, Malinowska Skała, Małe Skrzyczne, Duże Skrzyczne. Zjechałem do Buczkowic, czerwonym takim bardzo kultowym szlakiem i z Buczkowic do Bielska Białej ścieżkami rowerowymi wróciłem. Została mi jeszcze jedna kreska baterii na trybie trail, więc uważam, że to naprawdę bardzo dużo, bo to jest prawie 60 km i prawie 2000 w pionie, więc generalnie ten rower naprawdę można nim daleko podróżować. No a jeżeli ktoś uważa, że 800 to jest za mało, czyli 800 tej baterii to jest za mało, to można sobie wziąć picie do bidonu i włożyć do plecaka, a tutaj zamiast bidonu włożyć extender o pojemności 250 i wtedy już myślę, że prędzej opadniesz z sił niż zajedziesz baterię. Co najważniejsze w tym rowerze, No najważniejszy jest zjazd, bo z tego czerpiemy największą przyjemność, więc ten rower dla mnie no, zjeżdża bardzo dobrze. Po pierwsze, z tyłu małe koło potrafi dużo szybciej zahamować niż duże, bo bardziej się kotwiczy na dziurach, na korzeniach, zahacza się i tak dalej. Więc to małe koło dużo bardziej hamuje, czyli możemy opóźnić hamowanie do zakrętu dzięki temu, że mamy małe koło. Dodatkowo w ciasnych zakrętach rower dużo lepiej skręca niż dwa koła 29, jest wręcz zabawowy nawet przy tej wadze. Co jeszcze? Jest dużo stabilniejszy na zjeździe, przez to, że ma większy skok, też jego zawieszenie więcej pracuje, czujesz się po prostu pewniej na tym rowerze. Waga mojego roweru to też jest dla mnie duża niespodzianka. Po pierwsze, ten rower jest w pełni karbonowy, ma założone opony Maxxisa o podwójnym oplocie, ma założonego kaszkora, ma założone pedały. Jest przygotowany do tego, żeby jeździć, ścigać się i szaleć na enduro. I ten rower z tym pełnym wyposażeniem w rozmiarze M, czyli w rozmiarze moim, waży 23 300. Rail 9.8 występuje w dwóch wersjach. Wersja, na której ja jeżdżę, ma zawieszenie Foxa i elektryczną przerzutkę SRAMa, a druga wersja ma topowe zawieszenie RockShoxa i osprzęt Shimano. I linki do tego znajdziecie w opisie.